Witam wszystkich bardzo serdecznie. Osoby, które mnie oglądają od dłuższego czasu, wiedzą, że w tamtym roku opowiadałam, pokazywałam i montowałam cudowne ubrania z polskiej wrocławskiej firmy odzieżowej More'moi. Osoby, które są ze mną od dłuższego czasu, wiedzą, że nazwa firmy More'moi oznacza po prostu więcej mnie, czyli ubrania powinny być lub staramy się, aby były kompatybilne z nami. Czyli po prostu genialnie i cudownie czujemy się we własnych ubraniach, które mamy w swojej kolekcji. Ubrania firmy More'moi możemy łączyć z wieloma naszymi elementami, które posiadamy już w szafie. I tutaj również odsyłam do mojego filmiku z tamtego roku. Pokazałam dziesiątki stylizacji, które stworzyłam z ubrań z firmy More'moi i z tego, co mam w szafie. Jedną z moich ukochanych stylizacji z tamtego roku to był liliowy golf i śmietankowy garnitur. Jest to nadal jedna z moich ulubionych stylizacji. Dla osób, które nie znają firmy More'moi, nigdy się jeszcze nie spotkały z tą firmą, powiem, że projektuję i szyję wszystkie swoje ubrania w Polsce tylko i wyłącznie z materiałów wysokogatunkowych, czyli są to kaszmiry, wełny, wełna merino, wełna alpaka, bawełny wysokojakościowe, jedwabie, wszystkie inne naturalne materiały, czyli po prostu składniki tych materiałów. A dlaczego wspominam o tym? Dlatego, że jest to niezwykle ważne. Ja już teraz przymierzyłam kilkanaście elementów garderoby i zwyczajowo nakładam na gołe ciało, aby ładnie się prezentowały. Nic mnie nie gryzie. Jest tak niewyobrażalnie miło, jakbym tak wpadła w taką puchową, mięciutką kołderkę i tak się w niej zapadła. To dokładnie tak się czuję we wszystkich elementach, czy to będą swetry, czy żakiety. Miękkość, wygoda, niegryz-, niegryzące materiały i co najważniejsze nieuczulające, ponieważ są to składniki naturalne. Dlaczego tak dużo o tym mówię? Dlatego, że wiele osób jest coraz częściej uczulonych i poszukują ubrań i nie tylko ubrań, ale w ogóle produktów wykonanych z naturalnych składników i w naturalny sposób. Ubrania firmy More'moi dodatkowo są, nie dość, że są bardzo dobrze skrojone, to jeszcze bardzo dobrze wykończone. I to również jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli inwestujemy w dobrej jakości ubrania, powinny nam służyć przez dłuższy czas. A tak a propos, czy wiecie Panie, jak dbać o ubrania wykonane z wełny czy, czy z kaszmiru? Najlepiej byłoby je wyprać ręcznie i również wysuszyć na leżąco, aby się nie skurczyły. Pamiętajmy, Panie, czytajmy opisy na metkach, jest to niezwykle ważne, bo są to materiały naturalne. Więc jeżeli inwestujemy w dobrej jakości materiały, to również chcemy, żeby nam służyły przez dłuższy czas. Dodam jeszcze tylko tak również takie małe a propos dla osób, które boją się, że ubrania wełniane czy kaszmirowe będzie trzeba często prać. Oczywiście wszystkie ubrania musimy prać od czasu do czasu, tyle że ubrania z wełny czy z kaszmiru możemy prać rzadziej. Dlaczego? Dla mnie też to było zdziwieniem, ale wysłuchałam dziesięciominutowego wykładu osoby, która faktycznie zajmuje się i produkuje tego typu ubrania. I teraz już wiem, że wełny nie pochłaniają tak szybko naszego zapachu spod paszki, zapaszku spod paszki, nie pochłaniają, a jeżeli nawet pochłaniają, to wystarczy je wywietrzyć. Niektórzy nawet wkładają do zamrażalki na kilka godzin, ale ja tego nie testowałam, więc nie wiem. Jednak pamiętajmy, że jeżeli kupujemy odzież prawdziwej wełny i z prawdziwego kaszmiru, to możemy je po prostu wietrzyć. Wtedy zapach, przez który jest w środku, który przesiąkły nasze ubrania, w ciągu dnia możemy wywietrzyć. Przy czym również takie moje małe a propos, pamiętajmy, że dobrze by było, jeżeli nie chcemy zbyt często prać naszych ubrań, na przykład takiego pięknego sweterka, takiego w kolorze jasno-szarym, wystarczy założyć dobrej jakości bawełniany czy jedwabny podkoszulek i wtedy będzie oddzielał nasze ciało od naszych ubrań. Ale dość tej teorii, przechodzimy do praktyki. Wszystkie kobiety, które chcą stworzyć szafę kapsułową, czyli posiadać fajne elementy w stylu casualowym lub w stylu sportowo-casualowym, to dobrze wiedzą, że potrzebna jest baza. Ja wybrałam taką właśnie bazę, powiedzmy, że szafy kapsułowej. Taki piękny, mięciutki sweterek w ko-, w kolorze jasnej szarości dołożyłam do ultramodnych spodni, czyli z zakładkami i bardzo szerokie nogawki.
Dlaczego je wybrałam? Dlatego, że są nie dość, że modne i będziemy wyglądały na bardzo modne i kobiety, które wiedzą, co jest super modne, tak powiem, takie masło maślane, ale to jest ważne, bo przecież oprócz tej szafy kapsułowej, oprócz tej klasyki, to chcemy wyglądać jednak modnie i atrakcyjnie, więc tego typu spodnie są super modne. Mają fantastyczne, szerokie nogawki i zakładki. Są to dwa elementy w tym sezonie bardzo popularne. Naprawdę każdy projektant szyje tego typu spodnie. Szary, szary jest na tyle uniwersalny i na tyle praktyczny w naszej szerokości geograficznej, czyli w Polsce, że i w zimie, i w lecie będziemy mogły założyć tego rodzaju spodnie. W zimie wystarczy założyć rajstopy, a w lecie będziemy genialnie wyglądały nawet w klapeczkach, ale skórzanych. W klapeczkach skórzanych imitujących, przypuśćmy, firmę Gucci czy, czy firmę Hermès. I będziemy wyglądały elegancko. Nie musimy za każdym razem zakładać butów na obcasie. Ja muszę, bo dodam dla osób, które mnie nie znają, ja mam tylko metr pięćdziesiąt pięć, a bardzo chciałam przymierzyć na sobie te fantastycznie skrojone spodnie. Obawiałam się, że zaszewki będą mnie poszerzać. Nie jest to prawdą. Zaszewki nie poszerzają, ponieważ materiał jest cieniusieńki, a przede wszystkim wykonany z naturalnego składu. Przez to, że jest to materiał naturalny, spodnie się pięknie układają w naturalny sposób. Te spodnie oczywiście można kupić w komplecie. Ja niestety już się spóźniłam, bo przypominam, wyprzedaże już się zaczęły. Pamiętajmy, że wyprzedaże trwają do, do ostatniego dnia lutego, a mój kod rabatowy, który łączy się również i z wyprzedażowymi cenami, czyli zniżkami wyprzedażowymi, to pięć procent na hasło styl pięć. I niestety się spóźniłam nie, i niestety już nie udało mi się dostać rozmiaru S marynarki, ale za to wybrałam sobie inną marynarkę o bardzo podobnym fasonie i wydaje mi się, że ta stylizacja również będzie bardzo ciekawie wyglądać. Wybrałam marynarkę w, w drobniutką krateczkę. Również jest to marynarka przedłużana. I zdaję sobie sprawę, że przy moim wzroście może nie będzie to efekt wow, ale chciałam również przymierzyć marynarkę, no jakby powiedzieć, taką bardziej oversize'ową. Ja takich dużych marynarek nie posiadam i dlatego byłam niezwykle ciekawa, jak będę wyglądać. I zobaczcie Panie, kolor jest mniej więcej zbliżony.
I cała stylizacja nie dość, że jest modową, bo spodnie mają charakter niezwykle interesujący, to w dodatku jeszcze to marynarka jest w formie oversize'owej. Wysoka dziewczyna może zamówić jeszcze większą marynarkę i wtedy ta stylizacja będzie modową stylizacją. Ale przy moim wzroście pozostałam przy moim prawdziwym, oryginalnym rozmiarze, czyli ja noszę rozmiar S. Bardzo mi się ten zestaw podoba. Jeżeli nawet nie kupimy spodni, no bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy gustuje w tego typu modowych rozwiązaniach. Ale zobaczcie, panie, jak pięknie wygląda ten szary, klasyczny sweterek do tej marynarki w drobną krateczkę. A tego typu marynarki od kilku sezonów są bardzo popularne i pojawiają się w wielu mm, sklepach. Więc możemy również wybrać najmodniejszą marynarkę w polskiej firmie More moi. Nie zapomnijcie, panie, o pięcioprocentowej zniżce, która się łączy ze zniżkami wyprzedażowymi. Mnie się bardzo ten zestaw podoba. Niestety zdaję sobie sprawę, że przy moim wzroście może niekoniecznie, ale nie mogłam sobie odmówić przyjemności przymierzenia. Jest to takie must have szafy kapsułowej, o którym wspomina wiele stylistek, które zajmują się tym tematem. Czyli elementy pasujące do siebie. Mamy tutaj trzy różne elementy, ale tak ogólnie one wszystkie ze sobą współgrają. Czy to będzie wersja taka, czy to będzie wersja marynarka i swetr, to te rzeczy ze sobą pasują. A gdyby jeszcze była marynarka wykonana z tego samego materiału co spodnie, to wtedy tych kombinacji byłoby razy trzy. Pokażę Paniom teraz kolejną rzecz, którą wzięłam po prostu z ciekawości, aby przymierzyć, czy osoba o niskim wzroście, tak jak ja, metr pięćdziesiąt pięć, będzie dobrze wyglądała w tego typu oversize'owej kurteczce zimowej, ponieważ ona jest z podszewką. To jest bardzo gruby, piękny, wełniany materiał i w dodatku jest jeszcze ocieplana w środku. I zobaczmy, jak będę wyglądać. Przez to, że kurteczka jest wełniana, to jest bardzo mięciutka i, jakby to powiedzieć, nie stoi, prawda? Bo to jest czasami ważne przy niskim wzroście, żebyśmy nie wyglądały tak. No i ocencie panie same. Ja jestem oczarowana tą kurteczką. Naprawdę jestem oczarowana. Jak obawiałam się, że przy niskim wzroście nie będę dobrze wyglądać, Tak, zmieniłam zdanie. Zmieniłam zdanie i bardzo, i bardzo mi się ta kurtka podoba. Przede wszystkim jest piękny, ciekawy kolor, czyli bordowy. Borda są modne. Jest dodatek jakiejś moreli. Jest dodatek koloru troszeczkę niebieskiego, więc tych kombinacji kolorystycznych, co możemy założyć pod spód, jest ogromna ilość. Zamówiłam również piękną sukienkę, ale obawiałam się, że przy niskim wzroście metr pięćdziesiąt pięć nie odnajdę się w tym fasonie. Jestem zaskoczona, naprawdę bardzo dobrze się odnajduję w sukience w rozmiarze S. Myślałam, że ym, się nie zmieszczę, albo że pewne elementy będą nie w tym miejscu, w którym ma osoba metr pięćdziesiąt pięć. Wydaje mi się, że wszystko jest bardzo fajnie, poprawnie umiejscowione, nawet dla osoby przy metr pięćdziesiąt pięć. Nawet, nawet długość jest idealna, czyli taka jak ja lubię, czyli do kolana. I w dodatku jeszcze taką modną sukienkę w szarym kolorze można założyć i do pracy, i po pracy. Na przykład po pracy założyć perły i, i założyć szpilki i mamy już bardzo fajną wieczorową czy popołudniową sukienkę. Można dołożyć żakiet i również mamy wieczorową stylizację, ale ja dołożę kurteczkę. Z ciekawości zamówiłam tą kurteczkę, czy będę dobrze wyglądać przy moim wzroście metr pięćdziesiąt pięć. I sukienkę również zamówiłam z ciekawości. No to wydaje mi się, że zaspokojona jest moja ciekawość. Ja się czuję bardzo dobrze. Super się czuję, przy czym jeszcze w dodatku modowo, bo kurtka jest troszkę większa, oversize'owa. Sukienka jest w, o delikatnym kroju spódnicy satynowej, więc jest to bardzo modowe połączenie. No i myślę, że kolor, czyli to bordo z szarościami, pięknie wygląda i pięknie y, współgra. Jak Panie widzicie, ta piękna, ciemno-szara sukienka może się również sprawdzić jako spódnica i komponuje się z wieloma kolorami. Czy dla zwolenniczek mocniejszych odcieni, to na przykład taki piękny bordowy czy buraczkowy golf i tego typu sukienka pięknie kolorystycznie wygląda, a przy okazji i tworzy się bardzo modny i bardzo elegancki zestaw.
Dla zwolenniczek delikatnych, pudrowych odcieni, przypuśćmy tak jak różowy czy baby blue. Przypominam, baby blue będzie bardzo modny i ten jasny różowy odcień, odcień jasno-różowy również będzie po-, bardzo popularny w tym sezonie. Również ta piękna, głęboka szarość, ale z połyskiem srebra, pięknie się komponuje. Dołożę kurteczkę, która <laughs> przypadła mi, naprawdę przypadła mi do gustu. I zobaczcie, panie, z tym golfem i z sukienką, ale w tej formie spódniczki również bardzo ładnie to wygląda. To dla zwolenniczek mocnych odcieni. Jak panie widzicie, bardzo dużo tych ubrań już przymierzyłam, a to jeszcze nie wszystkie. Jednak niezwykła delikatność mi się nasuwa. Bardzo dużo tych sweterków wkładam, potem ściągam. Wszystkie są tak miłe w dotyku, tak cudowne do noszenia. Ta sukienka, yy, ja, ja w ogóle nie, nie czuję, że mam sukienkę na sobie, więc będzie bardzo dobrą sukienką na ciepłe dni, bo jest wykonana z naturalnych składników. A oprócz tego, to teraz w zimie, tak jak na przykład ja, założyłam grubsze rajstopy, kozaki i również, również będziemy fajnie wyglądały. Możemy zamiast kurtki krótkiej założyć po prostu dłuższy płaszcz i wtedy będzie nam cieplej, ale ogólnie rzecz biorąc będziemy bardzo ładnie i modowo wystylizowane. A teraz kolejna gratka dla fashionistek, czyli spodnie beczkowe. Również z ciekawości je zamówiłam, bo wiem, że ten trudny fason, czyli beczkowy, czyli szyty łukiem, przy niskim wzroście może być niedopasowany. Te są idealnej długości. A nawet jeżeli w lecie, przypuśćmy, założymy do klapek skórzanych w stylu firmy Hermès, to wystarczy po prostu w zabawowy sposób podwinąć nogawkę i już będziemy mogły je założyć w sposób wakacyjny. Przy, czyli przypuśćmy do balerinek, Mary Jane czy klapeczek, a może i nawet jakichś fajnych, ciekawych, materiałowych sneakersów. Więc to jest kolejny bardzo, ale to bardzo modowy fason spodni, który można dostać w firmie More moi. I jak Panie widzicie, czy połączymy ten czarny, piękny kolor z bardzo modnym ym, buraczkowym kolorem, czy będzie to czarny kolor, czy będzie to biały kolor, te spodnie będą niezwykle modowe. A spróbujmy dołożyć kurtkę. Zobaczcie, panie, jak te spodnie jeszcze bardziej modowo wyglądają, czyli tutaj jest dużo oversize'owo i tutaj się dużo dzieje. Czy to będzie wersja ta podwinięta, taka powiedzmy, że dzienna, o, taka sportowy look do materiałowych sneakersów czy do Mary Jane, czy to będzie wersja taka bardziej ugrzeczniona, czyli kitten heels, również w kolorze zbliżonym, w kolorze bordowym, i stworzyła się pełna, bardzo modowa stylizacja, która bardzo mi się podoba. No przepraszam, powtarzam się, ale wybierałam elementy, które mnie się podobają i które będę mogła montować na wiele sposobów. Wiem, że się powtarzam, ale no, wydaje mi się, że pokazałam Paniom, że te wszystkie poszczególne elementy ze sobą współgrają. Ta przedłużana oversize'owa marynarka również genialnie wygląda z tego typu spodniami, czyli beczkowymi, czy ogólnie w ogóle zwężanymi do dołu lub prostymi nogawkami, bo takie również są bardzo popularne od kilku sezonów. Kolorystycznie pięknie, modowo pięknie, stylizacyjnie też poprawnie. Czegóż chcieć więcej? Zachęcam Panie do zajrzenia na stronę polskiej firmy More moi, bo przypominam, cały czas trwają wyprzedaże, jeszcze do końca lutego. Ceny obniżone są bardzo atrakcyjne, a jeszcze można dołożyć do tego mój kod, czyli pięć procent zniżki dodatkowej na hasło styl pięć. I w tym uroczym i miłym klimacie przymierzania niezwykle mięciutkich, cudownych ubrań doszliśmy do końca. To jest ostatni element, który zamówiłam z tak zwanej szafy kapsułowej. Jest to bomberka. Bomberki są, jak już mówiłam wielokrotnie w swoich filmikach, bardzo modnym elementem garderoby, czyli kurteczką. Jeżeli wybieramy bomberkę, w tym sezonie może być wykonana z każdego materiału, nawet przeźroczyste. Tyle, że jeżeli chcemy nosić ją przez dłuższy czas, to wybierzmy z jak najlepszego materiału i w jak najciekawszym fasonie, tak jak ta bomberka. Dlaczego pokazuję Paniom rękawy? Dlatego, że nawet rękawy są niezwykle ciekawie skrojone.
Bufki, czyli te tutaj stojące elementy, które również są bardzo popularne w tym sezonie, no są cudowne. Piękne zakładki. Z tyłu również piękne, piękne cięcia. Dlaczego to podkreślam? Bo <laughs> znów się powtórzę, jeżeli tworzymy faktycznie szafę kapsułową i chcemy mieć elementy pasujące do wszystkich innych naszych elementów, które posiadamy, to muszą być to ubrania ciekawie skrojone i bardzo dobrze uszyte. A w przypadku firmy More moi to krawiectwo jest na najwyższym poziomie. I zobaczcie Panie, jak pięknie szeroki rękaw jest w tej bomberce, więc ona sama jako ubranie już jest, już jest małym dziełem sztuki, czyli jest fantastycznie wymyślona i fantastycznie skrojona. Czy tą bomberkę założymy tak jak w tym przypadku do dziwnych spodni, super modnych, więc mamy dwa super modne elementy, czyli bomberka jest tutaj dużo, tak powiem skrótowo, tutaj się dużo dzieje, jest dużo ciekawych form, przecięć geometrycznych i spodnie również są ciekawie geometrycznie skonstruowane, czyli ten super modny styl beczkowy, czyli z łukiem. Dlaczego o tym tak długo rozprawiam? Dlatego, że nie da się założyć jednego elementu modowego i to wszystko. Jeżeli faktycznie chcemy być ubrane modowo, to trzeba stworzyć pełną stylizację, a w tym przypadku jest stworzona pełna stylizacja. Czy to będzie sweterek, czy pod spód założymy cieniutki golfik, czy zwykły tank top, czy biały podkoszulek, to ta bomberka będzie nam towarzyszyć przez cały rok. A co za tym idzie? Jeżeli zainwestujemy w dobrej jakości ubrania, czyli stworzymy szafę, która będzie składała się tylko i wyłącznie z ubrań bardzo dobrych jakościowo, to nasze ubrania będą nam służyły dłużej. I tu akurat firma More moi jest jedną z tego typu firm, gdzie możemy znaleźć ubrania wysokogatunkowe i które będą nam towarzyszyć przez wiele lat. Mam nadzieję, że Panie zauważyłyście, że są szyte w sposób klasyczny, Ale każdy ma jakiegoś delikatnego, drobnego twista. Tego typu bomberka będzie również pasować do zwykłych jeansowych spodni o prostej nogawce. Będzie pasować do spodni lnianych w lecie. Również będzie pasować do wszelkiego typu spódniczek, nawet tych mikrospódniczek, które proponują wielkie firmy jak Prada czy Miu Miu. Będzie pasować do fantastycznych, szerokich, geometrycznych, przeskalowanych spodni i za chwilę się o tym przekonamy. Jak Paniom się podoba ta stylizacja? Dla mnie bomba modowa, czyli wszystko, co jest bardzo modne, w wykonaniu bardzo klasycznym, eleganckim, no i w dodatku jeszcze wysokogatunkowym. Pełna, cudowna stylizacja, gotowa do kupienia i założenia. Ready to go, po prostu ready to go. Kupujemy i wychodzimy. Pełna stylówka, trzy elementy. Sweterek, bomberka i spodnie. Dla osób, które lubią ubierać się w stonowanych, w tych samych odcieniach, czyli w kolorach ziemi. Tego typu zestawienia kolorystyczne, czyli odcienie mniej więcej zbliżonych kolorów, są bardzo popularne w tym sezonie. Niestety doszliśmy już do końca filmiku. Pokazałam Paniom wszystkie elementy, które ja zamówiłam. Oczywiście na stronach firmy More moi produktów, ubrań znajdziemy setki, do czego oczywiście serdecznie zachęcam, aby zajrzeć i przejrzeć całą ofertę naszej polskiej firmy More moi. Ja dziękuję za oglądanie i serdecznie zapraszam do kolejnego filmiku.